Witam w podsumowaniu pierwszej rundy turnieju Standar Champion 2023. Przypomnę tylko, że turniejów mamy 5. Obecnie odbywa się pierwszy turniej. Mam przed sobą tutaj planszę z wynikami, drabinkę całą, także będę się też tutaj posiłkował tą planszą, żeby nie przekręcić gdzieś tam wyniku. No i kilka słów. Zacznijmy od meczu, który odbył się we wtorek. To był mecz Olczyka z Paździorem. Myśmy wiedzieli od początku, a właściwie Adam wiedział, czego możemy się spodziewać po Olczyku. Mianowicie, że jeżeli będzie mu siedziała tak zwana jedynka, czyli serwis, to pójdzie do siatki i będzie się starał szybko kończyć. I dokładnie tak też było. Niestety na to Adam nie miał odpowiedzi. Często próbował lobować, ale te loby były nieskuteczne, często za krótkie, a nawet jeżeli już nieźle lobował, to mimo wszystko i tak Olczyk kończył te mecze. Także no tutaj w tym meczu wyszło Olczykowi bardzo, bardzo dużo i tego dnia tak naprawdę ktokolwiek by z nim grał z turniejowej drabinki, to miałby spore kłopoty. Dobrze serwował, dobrze zachowywał się pod siatką, no i strzelał forehandem bardzo celnie. Nieliczne błędy, dosłownie na jednej ręce byśmy policzyli, ile tych błędów było. Było ich bardzo mało. Co prawda w drugim secie na chwilę Olczyk jakby stracił koncentrację i wydawało się, że Paździor się załapie na mecz, ale to trwało bardzo krótko i odzyskał za chwilę z powrotem Olczyk kontrolę nad meczem. Nie zagrał źle Adam, nieźle, nieźle. Solidnie, podstawowa gra, ale no to było za mało. Natomiast myślę, że może grać jeszcze lepiej Adam, jak najbardziej. Idziemy dalej. Piątek, a w piątek działo się bardzo dużo. Tam mieliśmy kilka meczy tak naprawdę od rana do wieczora. No i zaczął Duchnowicz z Woźniakiem. Spodziewaliśmy się po Woźniaku, że napsuje sporo krwi Duchnowiczowi, Zbyszkowi i tak też było. Atmosfera luźna, troszkę jak na festynie <laughs> można <laughs> można powiedzieć, na tym meczu, ale z tych śmiechów, z tych żartów, z tego luzu tak naprawdę więcej troszeczkę korzystał Woźniak, który męczył, nękał Duchnowicza skrótami bardzo celnymi, spadającymi tuż za siatkę i właściwie prawie się nie odbijającymi. I na to nie miał odpowiedzi Duchnowicz, często nawet nie ruszał do tych skrótów. Także łapał takie tutaj ważne punkty Woźniak. A poza tym grał to, co wszyscy wiemy, to co potrafi grać najlepiej, czyli bardzo dobrze trzymał piłkę i nieźle lobował. Właśnie nieźle lobował. Tutaj w przeciwieństwie do Adama Paździora, gdzie miał problem z tymi lobami, tak tutaj Woźniak całkiem nieźle lobował. I w pierwszym secie Woźniak co prawda przegrał 6-4, ale tam było blisko, tam mogło być nawet coś więcej. W drugim secie wydawało się, że jak Duchnowicz wygrał tego pierwszego seta, no to już tam jakoś się to potoczy, ale nie potoczyło się jakoś tam. Mieliśmy tutaj przez chwilę na prowadzeniu Woźniaka, później 5-5 i doszło do tiebreaka. Jeszcze wcześniej, przed tym tiebreakiem Woźniak miał gdzieś kilka takich piłek, nie zepchnięty do defensywy i głęboko się bronił, tylko wszystko zależało od niego. Ale naprawdę, uwierzcie mi, to były najłatwiejsze piłki, jakie mogą być. Dosłownie brzuchem na siatce albo gdzieś blisko linii serwisowej. Właściwie miał tylko dokończyć Duchnowicza. I on mógł tego drugiego seta wygrać i wydawało się nawet, że tam będzie super tiebreak przez chwilę. Ale nie zrobił tego w tej najprostszej sprawie. Duchnowicz z tego skorzystał, a w tiebreaku już jakby, nie wiem, czy Kajetan za dużo już myślał, że mógł może wcześniej wygrać i tam się skończyło troszeczkę wyższym zwycięstwem Duchnowicza, który melduje się w ćwierćfinale, ale ze sporymi problemami. To jest taki sygnał do reszty, że jest przynajmniej w tym pierwszym turnieju do ruszenia Duchnowicz. I dalej. Później spotkał się Konopka z Bąkiem. Bąk był faworytem, natomiast Konopka jako występował tutaj w roli czarnego konia i dalej występuje.
Spodziewaliśmy się tutaj hitu, wielkiego meczu. Czy taki był? W pewnym sensie był to bardzo dobry mecz. Jeżeli chodzi o Bąka, zagrał po prostu rewelacyjnie. Jak trener tenisa tak naprawdę. Świetnie. I serwis wchodził, forehand, rewelacyjnie. Jeżeli jakaś krótsza piłka, to właściwie było pozamiatane. Tam już nie dało się grać. Backhand tak samo bez zarzutu. Tutaj Bąk się zaprezentował rzeczywiście jako zawodnik do wygrania całego turnieju. Nie wiem, czy tak będzie grał dalej, ale jeżeli tak będzie grał, to na pewno z kimkolwiek się spotka, to będzie mógł wygrać. Natomiast jeżeli chodzi o Dawida, grał dobrze, naprawdę grał dobrze i w pewnym momencie nawet sam do siebie gdzieś tam mruknął, że wynik jest gorszy niż jego gra. I rzeczywiście tak było. Nieźle, naprawdę nieźle grał, było co pooglądać, ale taki zarzut. To trochę tak jakby przypominało taką walkę bokserską, gdzie Bąk ciągle atakował i przejmował inicjatywę, a Dawid troszkę jakby za podwójną gardą. Trafiał, forehand, backhand nieźle, ale gdzieś próbował jakby na spokojnie przeczekać, a tu nie było czasu, bo Bąk od razu ruszał do ataku. Gdzieś, jeżeli jakaś krótsza piłka, to też nie czekał, nie bawił się, tylko kończył. I on to trafiał. Także tutaj się skończyło 6-2, 6-3, ale wynik rzeczywiście gorszy niż gra. To był mecz na bardzo wysokim poziomie. Dalej. Później mecz Złotnicki, Staszewski. Tu się spodziewaliśmy też, że będzie bardzo wyrównany i mecz na wysokim poziomie. I tak się zaprezentował Złotnicki. Natomiast Artur Staszewski, jak zbieraliśmy komentarze, to wszystkich zaskoczył. Zagrał bardzo, bardzo, ale to bardzo zachowawczo i byliśmy zdumieni, bo popełnił masę niewymuszonych błędów. Masę. Miał też dużo błędów wymuszonych, ale to już jest jakby inny temat, no bo zmusił go do tego Złotnicki, który dużo atakował go do backhandu i rzadko miał na to odpowiedź Staszewski.
I też otwierał sobie grę crossowymi zagraniami z forehandu. Miał też na swoim koncie asy serwisowe, także pomagał sobie też serwisem. Ale myślimy, że Staszewski tutaj jeszcze pokaże się z tej swojej najlepszej strony. Później mecz jeszcze Misia z Brzankiem. Tu faworytem był Miś, ale pierwsza niespodzianka w turnieju, wygrywa Brzank. W pierwszym turnieju Brzank, przepraszam, w pierwszym secie 6-3, w drugim prowadził 4-2 i już się wydawało, że spokojnie sobie dokończy ten mecz. Za chwilę Miś się pożegna z turniejem. Ale tak się nie stało. Nagle to się troszeczkę jakby odwróciło, głównie za sprawą chyba Brzanka, który zagrał, on zawsze gra bardzo tak, taki wyważony tenis, spokojny. Raczej nie należy do graczy, którzy od początku bombardują. Ale tutaj wydaje się, że przesadził w pewnym momencie. Zaczął grać tak bardzo zachowawczo, że no to już był taki tenis, gdzie no Miś jest na takim poziomie, że to wykorzystał. I wykorzystał to skutecznie, bo doprowadził do remisu. Później doprowadził w tym drugim secie do tiebreaka i wygrał tego tiebreaka 8-6. A tam jak się zaczął zbliżać Romek do Kamila, to było widać, że tak jakby jest troszkę usztywniony. No i tak to wyglądało, że raczej Roman tutaj już tą inicjatywę przejmie i w drugim secie wygra. W trzecim secie wygra w super tiebreaku. Ale tylko ten początek miał dobry Romek w super tiebreaku, a później jakby Brzank zmienił coś, czego nie grał przez ten cały mecz, czyli zaczął dwie, trzy piłki atakować. Trafił, przejął inicjatywę i już do końca osiągnął dużą przewagę i wygrał 10-4. Także pierwsza niespodzianka, Kamil Brzank melduje się w ćwierćfinale. I ostatni mecz tego dnia, Szramiak-Ruciński. Ruciński, wiedzieliśmy po poprzednim jeszcze sezonie, że to jest taki facet, który potrafi sprawiać duże niespodzianki, bardzo duże niespodzianki.
I rzeczywiście tutaj też wyszedł na prowadzenie w pierwszym secie 4-2, czyli nie zawiódł, nie przestraszył się Szramiaka. Ostatecznie, co prawda przegrał ten pierwszy set, ale w drugim znowu było równo, po 4. Także generalnie ten mecz tutaj mógł pójść na jego konto. Szramiak po dobrym sezonie halowym, ale miał troszeczkę teraz przerwy około 3 tygodnie, plus minus, i widać, że nie grał. Widać, że nie grał. Nieźle, niezły ten tenis, ale to jeszcze nie jest taka forma, w jakiej myśmy go widzieli, szczególnie w tamtym roku, gdzie mało brakowało, a też wygrałby tutaj z lokalnym liderem. Był taki szczególnie jeden mecz. Mamy ostatecznie Szramiaka w ćwierćfinale, a więc pary ćwierćfinałowe przedstawiają się następująco. Szramiak Bąk, także zapowiada się bardzo dobry mecz. Złotnicki Duchnowicz. Kolejny mecz, no i to jest właśnie tutaj teraz pytanie, czy będzie hit, a mianowicie Surowiec grał z Dubijem i wygrał ten mecz 6-2, 6-2. Taki Surowiec, powiedzmy, tutaj dzisiaj był na poziomie takim, powiedziałbym, podstawowym, ale też przeciwnik go do tego dzisiaj nie zmusił, ale też właśnie tutaj wiedzieliśmy, że Kuba Dubij jest debiutantem, gra pierwszy raz w ogóle w takim turnieju, także on też pewnie potrzebuje jeszcze czasu, żeby wejść na te obroty, a przede wszystkim jeszcze nabrać treningu czysto takiego tenisowego. Natomiast na pewno gra z takim zawodnikiem jak Surowiec jemu nie przeszkodzi, a pomoże, bo zawsze może coś podpatrzeć. Także to jest tylko na plus. Parę zagrań ze strony Kuby niezłych, ale generalnie dominował jednak Surowiec. Natomiast ostatnia para, czyli tutaj od razu powiemy, że Surowiec spotka się z Brzankiem, czyli dojdzie do tego wielkiego rewanżu za poprzedni rok. Także można powiedzieć, mógłby powiedzieć Surowiec do Brzanka: idę po ciebie. Ale czy tak będzie, tego nie wiem, zobaczymy.
Szykuje nam się tutaj w tym ćwierćfinale tutaj bezapelacyjnie wielki hit i bijatyka na korcie Brzanka z Surowcem, tenisowa oczywiście. To ten mecz trzeba będzie zobaczyć. Mam nadzieję, że nam się uda być na tym meczu, bo to jest naprawdę wielki rewanż. Nie możemy tego porównać, tego meczu, innych meczy do meczy na pełnym dystansie czy na półpełnym dystansie, gdzie gra się dwa pełne sety i trzeci super tiebreak, czy gra się jakiś turniej, gdzie są zasady najpierw krótki mecz, później długi i tak dalej. Tu gramy od początku do końca to samo. Także czym innym jest mistrz pełnych meczy, czym innych krótkich meczy, czym jeszcze inny mieszanych i tak dalej. Tu gramy tak zwane krótkie. Także niezły mecz tam się szykuje. I ostatnia para Olczyk z Gacką czy z Gajewskim. Tutaj no niestety zasady są nieubłagane, dla każdego takie same. Z powodów osobistych nie udało się niestety Łukaszowi dotrzeć na mecz. W związku z tym Gajewski melduje się <clears throat> w ćwierćfinale i spotka się z Olczykiem. Także znamy wszystkie już pary. Zaczynamy od jutra. Znowu czas ten sam na rozegranie meczy. No i czekamy, co się będzie działo dalej. Kto tutaj po drugim tygodniu zdobędzie kolejne punkty i zbliży się do zwycięstwa w pierwszym turnieju z 5. Przypomnę. Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że widzimy się znowu w przyszłym tygodniu na podsumowaniu. Być może sobie później jakoś nazwiemy to podsumowanie. Dariusz Stanuchowski. Dziękuję.